Witajcie, witajcie kochane piątki, witajcie w horoskopie numerologicznym na maj 2019 roku, oczywiście zrealizowany przeze mnie Magdalenę Rutkowską-Odero. I proszę Państwa, w nowej formule, myślę, że wszyscy już zauważyli, że jest dzisiaj zostało wrzuconych więcej filmików niż zazwyczaj, bo zazwyczaj był jeden horoskop numerologiczny, a teraz 9 filmów. Co to znaczy? Co to znaczy? Otóż, że z inicjatywy mojego pana realizatora, chyba ku Państwa uciesze, horoskopy będą przynajmniej w maju, horoskopy numerologiczne oddzielne dla każdej wibracji, chyba że będzie to 4 i 22 razem, czy dwójka i jedenastka, tak? Mam nadzieję, że ta nowa formuła się Państwu spodoba. Jeżeli się spodoba, to proszę napiszcie o tym. To będzie poklask dla dobrego pomysłu mojego operatora, realizatora, że po prostu nie trzeba szukać tych wibracji w całym horoskopie numerologicznym. I teraz dobrze, żeby nie przynudzać, kochane piąteczki, numerologiczne piąteczki, maj będzie dla Was dobry. Dlaczego maj będzie dla Was dobry? Dlatego, że jesteście piątkami, a maj jest jaki? Piątym miesiącem w roku. Czyli nie wiem, co by musiało się stać, żeby był zły. Oczywiście on przy piątce może być nerwowy, ale drogie piątki, no kurczę, czy Wasze życie nie jest nerwowe? W zasadzie zawsze jest nerwowe, ale też pamiętajcie o tym i doceniajcie to w każdym dniu swojego życia, że pomimo, że Wasze życie jest nerwowe, to i tak wszystko kończy się dobrze. Myślę, że większość osób ze mną się zgodzi. I nawet nieraz, jeżeli było coś nie po Waszej myśli, ostatecznie było ok. I teraz tak, numerologiczne piątki, pod wpływem jakich wibracji będziecie? Będziecie pod wpływem jedynki i czwórki. Czyli co to znaczy? Jeżeli byśmy połączyli, to bym powiedziała jedynka i czwórka, bardzo dobry miesiąc do zaczynania nowych rzeczy. Do zaczynania nowych rzeczy, które są związane na przykład ze sprawami zawodowymi. Do rozpoczynania nowego biznesu, nawet związanego z handlem. Do rozpoczynania nowych projektów, które mielibyście na przykład przelać na papier, tak? Zrealizować je. Dobry do rozpoczynania na przykład budowy domu, tak? Albo kupna domu, prawda? Bo jedynka początek, a czwórka wszystko to, co ma format i co będzie służyło nam na lata. Wam na lata, bo ja nie jestem piątką, aczkolwiek w tym miesiącu mogłabym Wam zazdrościć horoskopu. Więc czy byście mieli kupować dom, mieszkanie, czy byście mieli robić remont, bo też do tego jest dobry miesiąc, to właśnie to róbcie. Natomiast jeżeli myśleliście o zmianie pracy, to jak najbardziej chodźcie na rozmowy, z tym, że może nie od razu ona będzie w maju, może być troszeczkę przez tą czwórkę poślizgu czasowego, ale na pewno jakieś dobre efekty tych spotkań powinny być. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, to to, co po części powiedziałam, bardzo dobry moment, bardzo dobry miesiąc do różnego rodzaju inicjowania, wydatkowania pieniędzy, czyli do inwestycji na przykład, o ile one będą długoterminowe przez czwórkę. Do właśnie wkładania pieniędzy na przykład pierwszej transzy na zakup mieszkania. Również jeżeli byście chciały wystąpić o jakieś kredyty, to myślę, że jest to dobry miesiąc. Natomiast przy numerologicznych piątkach to bym powiedziała, no, żebyście zbytnio tak lekko do tych kredytów nie podchodziły. Czyli jeżeli macie cel, to tak, jeżeli nie macie celu, albo cel jest jakiś rozmazany, to niekoniecznie. Czyli pieniądze na coś, co będzie służyło długo, albo na coś wkładamy, co za jakiś czas da nam pieniądze. I teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, czy to jest dobry, dobry miesiąc dla piątek? Generalnie maj no, jest bardzo dobrym miesiącem do spraw uczuciowych, szczególnie spraw seksualnych. I w maju myślę, że wiele osób, które będą chciały zajść w ciążę, zajdzie w ciążę. Nie tylko piątek oczywiście, bo to akurat mówię ogólnie. I również tych osób, które nie będą chciały zajść w ciążę, też mogą w maju zajść w ciążę. Stety albo niestety, tak? Ale generalnie piątka daje emocje, piątka pobudza nasze niższe czakramy, czyli bardziej będziemy kochliwi, bardziej będziemy czuli motylki w brzuchu i wy piątki numerologiczne też, i bardziej będzie chciało nam się być blisko z inną osobą. Natomiast, drogie piątki, nie wiem, na ile będziecie miały czas na angażowanie się, więc obawiam się, że na przykład niektóre relacje mogą być tylko takie relacje fizyczne, a nie związane z angażowaniem, ale gdybyście chciały kogoś nowego poznać, to ja bym powiedziała, na pewno będzie Wam sprzyjało to, co jest związane ze sprawami zawodowymi, więc tam możecie szukać partnera, nie tylko współpracowników, ale wszystko, co jest obok właśnie spraw zawodowo-finansowych. Jeżeli chodzi o stałe związki, to tutaj w stałych związkach głównie będą rozmowy o finansach, głównie rozmowy o jakichś takich wspólnych projektach. Z tym, że przy tej wibracji jedynka i czwórka nieraz może dochodzić do jakichś takich kłótni, nieporozumień, chwilowego obrażania się, ale to raczej chwilowego obrażania się. I teraz tak, zdrowie. Numerologiczne piątki, na co powinniście zwrócić uwagę w tym miesiącu. Przez jedynkę na wszystko to, co jest gwałtowne, również wszystko, co jest związane z głową. Czyli z głową na różnego rodzaju urazy głowy, na bóle głowy, być może takie migrenowe i to by się łączyło z piątką i z czwórką. Bóle na przykład neurologiczne, czyli związane z kręgosłupem. Zwrócić uwagę na różnego rodzaju przewianie, szczególnie przewianie kręgosłupa, żeby nie było zapalenia korzonków. Dlaczego kręgosłup, dlaczego stawy, dlaczego kości? Bo czwórka, tak? Przy czwórce zawsze ja mówię o tym, że zwrócić uwagę na szkielet, kości, stawy i na przykład nawet jeżeli Was nic nie boli, to na pewno w tym miesiącu, drogie piąteczki, zrobiłabym badanie na przykład, niestety prywatne jest w Polsce, na poziom witaminy D3 albo na poziom wapnia. Na poziom wapnia to chyba jest za darmo, ale na D3 na pewno jest płatne i na przykład zobaczenie, czy wszystko jest dobrze. Natomiast na przykład na starsze piąteczki w tym miesiącu zapisałabym się na jakieś badanie w kierunku osteoporozy. Albo jeżeli gdzieś coś tam boli, strzyka, nie tylko starsze piąteczki, może bym poszła do lekarza pierwszego kontaktu, który by skierował do ortopedy i na przykład porobić różne prześwietlenia czy rezonanse i zobaczyć, co tam strzyka. Na pewno do tego jest to dobry miesiąc. I kochane piąteczki, na zakończenie inspiracja Louise Hay na maj 2019 dla Was, nad czym, z czym powinniście popracować. Zachowuję równowagę między moją męskością a kobiecością. Męska i kobieca część mnie pozostają w idealnej równowadze i harmonii. Odczuwam spokój i wszystko przebiega tak, jak powinno. I nie wiem, czy tutaj powinnam Państwu tłumaczyć, czy nie powinnam tłumaczyć, ale wytłumaczę, bo oczywiście ktoś może zastanawiać się, szczególnie jeżeli jest na przykład biseksualny albo homoseksualny, prawda, że może to dotyczy jego płciowości i różnych takich wahań. Oczywiście może tak być, ale proszę Państwa, ja zawsze tą inspirację odbieram w ten sposób, że na przykład pytam się siebie, jeżeli taką wyciągnę na przykład na dzień, na tydzień czy na miesiąc dla siebie, czy we mnie kobiecie nie jest za dużo męskich cech, tak? Czy nie jestem za bardzo męska, czy różnych spraw nie załatwiam po męsku. A jeżeli ogląda mężczyzna, to zastanów się, kochany mężczyzno, piąteczko, czy nie jesteś zbyt zniewieściały. Przepraszam, nie chcę nikogo jak gdyby urazić, ale no tak mówi inspiracja. Może warto więcej tych cech, z którymi się urodziliśmy, w których powinniśmy być, tupnąć nogą, jestem mężczyzną w każdym calu, albo jestem piękną, wrażliwą, zmysłową kobietą. I te cechy w sobie, te zachowania w sobie utrwalać. I jeszcze nie koniec. Afirmacja dla Was na maj.
Wybaczam sobie swoją przeszłość. Teraźniejszość jest sukcesem. Przepiękna, przepiękna, przepiękna. Czy dobra? Bardzo dobra, nie tylko dla Was. Zachęcam Państwa do oglądania moich innych filmików, a tymczasem mówię do zobaczenia w odpowiednim czasie.